Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Ciąg dalszy.
To już najlepszy.
Czas start.
To będzie waniliowy, na pewno.
Starała się pani nasza. Niech pan sobie usiądzie tam gdzieś.
Spokojnie postoję siedziałem.
Nie, nie, proszę się rozebrać. Nikogo nie wypuszczamy. Tortem częstujemy, kawusią.
To nie tak łatwo. Proszę się skupić. Dlaczego wybrałyśmy rodzinę z Lubaczowa?
Dokładnie.
Przede wszystkim zobaczyłyśmy piękno tej rodziny, to znaczy to, że jest tam dużo dzieci, które miały takie piękne potrzeby i nawet chcieli się uczyć i potrzebowali repetytorów, dlatego stwierdziliśmy, że takim ludziom warto pomagać. Zresztą widać, że rodzina bardzo się wspiera, a poza tym znamy już ekipę z Lubaczowa, jest to nasza kolejna edycja tutaj i bardzo nam się podoba to, że panie wolontariuszki taką świetną pracę tutaj wykonują, bardzo indywidualnie podchodzą do każdej rodziny, dlatego chciałyśmy wraz z nimi to dobro szerzyć i dlatego postanowiliśmy tutaj przygotowywać kolejną edycję naszej Szlachetnej Paczki.
A my bardzo dziękujemy i zapraszamy za rok.
Bardzo nam miło. I jesteśmy z Metal Expressu, z Rzeszowa, z Zaczernia i dlatego wybraliśmy właśnie rodzinę z Lubaczowa.
A Państwo, przepraszam, też z Rzeszowa, tak? Może jest radna Radka Busa, ale... No to ja mówię, że kolorowe papiery bierzmy.
A nie, to wypada.
Bez tej Moni my ani rusz. Jezus, ile paczek, Boże, wiecie co? Matko moja. Ale my mamy dużą rodzinę.
Ale one jest lekkie.
Dobra, ale one na...
A może jeszcze ten papier trzeba było wziąć, co? Tu jeszcze jest.
Dobra. To trochę, aby tak.
Przetwory. Ile ty masz? W Luśnie jest jedna dziewczynka, tak?
No dobrze, bardzo dobrze. Na pewno będzie służyć, na pewno będzie.
Gosia!
Jeśli tylko chcesz, to drugiemu coś od siebie daj.
Kochani, zaczynamy weekend cudów. Najpiękniejszy weekend w roku, zwłaszcza dla naszych paczkowych rodzin i dla nas. Już pierwsi darczyńcy dzisiaj przywieźli paczki dla naszych rodzin. Już były łzy wzruszenia. I mamy właśnie tutaj torta, którym dzisiaj będziemy częstować darczyńców. Będziemy spędzać czas z rodzinami i będziemy dzielić się wrażeniami. Dziękujemy bardzo wszystkim za zaangażowanie, za to, że zarówno firmy, fundacje, szkoły przede wszystkim, bo bardzo dużo szkół w tym roku jest. Oczywiście jutro będziemy wszystkim dziękować.
A niech ten weekend cudów, który się zaczyna, a cuda dzieją się w sercach wszystkich z nas. Jest wzruszenie, nasza liderka jest wzruszona tym choćby rodzinami, opisami rodzin, które pięknie znalazły swoich darczyńców i sercem darczyńców, którzy przygotowując paczkę, przygotowywali ją dla dedykowanej rodziny, widząc piękno rodziny, widząc, jak te rodziny sobie dają radę, jakie są piękne w swoim, wydawałoby się, ubóstwie materialnym, natomiast są bogate w swoich sercach, w swoim pięknym życiu. I my to widzimy, jak spotykamy się z rodzinami, będziemy z nimi pracować. I jesteśmy niezmiernie wdzięczni, że w tym trudnym czasie kryzysu i różnych zbiórek darczyńcy znaleźli serce, znaleźli moc dla tych rodzin, a to dobro wraca i procentuje. I niech na wszystkich, dla wszystkich darczyńców, dla wszystkich, którzy w jakikolwiek sposób zaangażowali się w tą pomoc, już teraz dziękujemy, a my z sercami przepełnionymi wdzięcznością, niejednokrotnie ze łzami w oczach, będziemy zaraz jechać do swoich rodzin, wręczając im paczki i widzieć radość i niesamowite wzruszenie w oczach i w sercach osób, które tej pomocy nie oczekiwały.